Omówienie najpopularniejszych metod spawania. Z najpopularniejszych metod spawania wyróżniamy metodę MIG, metodę MAG, metodę Flux, metodę MMA oraz metodę TIG. Dokładniejsze omówienie tych wszystkich metod oraz ich charakterystyka na dłuższym filmie na kanale, na który zapraszam. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o szybkie omówienie, metoda MIG, spawanie elektrodą topliwą w postaci drutu nawiniętego na szpulę w osłonie obojętnego gazu. I to, co najważniejsze, co charakteryzuje metodę MIG, to obojętny gaz. Metoda MAG. Spawanie elektrodą topliwą w postaci drutu nawiniętego na szpulę w osłonie aktywnego gazu. I to charakteryzuje metodę MAG, czyli osłona aktywnego gazu. Następnie mamy metodę Flux. Spawanie elektrodą topliwą w postaci drutu tak zwanego samoosłonowego nawiniętego na szpulę. I to charakteryzuje metodę Flux, czyli mamy drut samoosłonowy, nie potrzebujemy żadnego zewnętrznego źródła gazu, czyli żadnej butli z gazem do spawania metodą Flux. Natomiast spawanie metodą MIG, MAG oraz Flux możemy wykonywać tymi samymi urządzeniami naprzemiennie. Następnie mamy metodę MMA. Spawanie elektrodą topliwą w postaci sztywnego pręta spoiwa pokrytego szczelnie otuliną. I ta metoda charakteryzuje się tym, że raz, że mamy inny wygląd samej elektrody, dwa, że osłona, tak naprawdę jest to metoda, która jest najbardziej odporna na negatywne warunki zewnętrzne z uwagi na to, że nie dość, że mamy osłonę gazową, która tworzy się podczas spalania samej otuliny elektrody, to jeszcze powstaje nam fizyczna osłona miejsca spawanego w postaci tak zwanej szlaki, czyli pozostałości po spalonej otulinie elektrody. Oraz następnie mamy metodę TIG, spawanie nietopliwą elektrodą wolframową w osłonie gazu obojętnego. Spoiwo w postaci sztywnego drutu podajemy dłonią nie trzymającą uchwytu spawalniczego. I jest to metoda, która charakteryzuje się tym, że tutaj już spawamy elektrodą, która nie stapia nam się w trakcie procesu spawalniczego. Spoiwo podajemy sobie z zewnątrz drugą ręką. Również potrzebujemy do tej metody zewnętrznego źródła gazu. Tak jak mieliśmy to opisane, gaz w tym przypadku jest jaki? Obojętny.